No czytajmy, co, co się wydarzyło.
Poprosili go więc: Panie, dawaj nam stale tego chleba. Jezus oznajmił im wówczas: to ja jestem chlebem życia, dlatego ten, kto przychodzi do mnie, nie będzie już głodny i ten, kto we mnie wierzy, nie będzie już nigdy odczuwał pragnienia. Stop.
Tak, czyli oni tutaj, zobaczcie, mówią, o, no to już, bo oni pomyśleli, że o, będzie chlebek, nie?
Już złapali.
Będzie, będzie jedzenie, to oni mówią, no to dawaj nam tego chleba, no nie, no bo czyli nie manna, tylko teraz będzie jakiś nowy chleb, nie?
Tak.
I oni znowu myślą cieleśnie, no to dawaj nam tego chleba, super, będziesz nas zaopatrywał, a on nagle mówi, nie, no on mówi im, co on powiedział?
Dlatego ten, kto przychodzi do mnie, nie będzie już głodny. I ten, kto we mnie wierzy, nie będzie już nigdy odczuwał pragnienia.
Nie? Czyli te,
O tym aspekcie wody też, tak? Mamy.
tak, czyli Jezus, w tym trzydziestym piątym Jezus mówi, ja jestem chlebem życia. Ja jestem chlebem życia, nie? Zaraz, zaraz, <laughs> nie, że będę dawał wam jakiś fizyczny pokarm. Ja jestem chlebem życia. A ten, kto przychodzi do mnie, czyli jeżeli ja jestem chlebem, więc tak, więc jeżeli ty do mnie przyjdziesz, czyli za, tak jak, to tak jak Jezus powoływał uczniów, mówił, chodźcie za mną, przyjdźcie do mnie, chodźcie, zobaczcie, gdzie mieszkam, zostańcie ze mną, bądźcie moimi uczniami.
Duchowo. Tak jest.
Tak? Czy jak przyjdziecie do mnie, będziecie moimi uczniami, zostaniecie ze mną, zaufacie mi, ja będę waszym Panem. Tak? Będziecie mi ufać. To, czego nie zrobił Adam z Ewą, nie zaufali Bogu, chcieli być jak Bóg, nie? Bóg i wtedy ich z, z raju wygnał. A teraz jest zachęta, wróćcie do mnie, nie?
Wróćcie.
Bo nie chodzi o chleb, chodzi o prawdziwy chleb. Nie taki fizyczny, ale ten, co z nieba zstąpił. I to jest jednocześnie y, fizyczna postać Jezusa, ale chodzi o duchowy aspekt tego zaufania, tego poddania się, to Jezus ma być Panem, nie?
Czyli podłączyć się do takiego generatora duchowego, niesamowitego, z którego możemy czerpać, tak?
Tak.
Te treści duchowe, już nie fizyczne.
Ten, kto przychodzi do mnie, nigdy już nie zazna głodu, a ten, kto wierzy we mnie, nigdy już nie zazna pragnienia. Przyjdź do mnie, uwierz we mnie, tak? Wypełniajcie dzieła Boże. Wierzcie w tego, którego posłał Bóg.
Mhm.
Pieczęcią przypieczętował, że to ja Jezus. To ja jestem prawdziwym chlebem. Duchowo, kto we mnie wierzy, ten będzie żyć wiecznie. Kto do mnie przychodzi, nie będzie pragnął. Kto we mnie wierzy, nie zazna głodu, nie?
Wydawałoby się proste.
Tak.
Czytamy dalej. Powiedziałem wam jednak, zobaczyliście mnie, a mimo to nie wierzycie. Wszyscy, których powierza mi Ojciec, przyjdą do mnie i nikogo z nich nie odrzucę, gdyż nie zstąpiłem z nieba, aby spełniać swoją wolę, lecz wolę tego, który mnie posłał. Może stop.
Mhm.
Zobaczyliście mnie, a mimo to nie wierzycie.
Mhm. Czyli widzą znaki, są obecni e, w sytuacji cudu, doświadczają tego, a mimo to oni nie wierzą, tak?
Ten trzydziesty siódmy werset jest bardzo taki mocny, tak? Bo on tutaj już po, po pewną taką zależność pokazuje. Wszyscy, których powierza mi Ojciec. U ciebie jak jest w tym przykładzie?
Wszystko, co mi daje Ojciec, przyjdzie do mnie, a tego, który do mnie przychodzi, z pewnością nie odrzucę.
Wszystko. Myślę, że to chodzi tak, jak tutaj jest przykład, nie? Wszyscy.
Mhm. Także no, tutaj mamy mm, taką sytuację, że ludzie są generalnie podzieleni na tych, którzy e,
Wiesz co, ten trzydziesty siódmy werset, trzydziesty dziewiąty jeszcze czytajmy, bo on tu uzupełni.
mhm.
Wolą zaś tego, który mnie posłał, jest to, aby z powierzonych mi ludzi nie tylko nikogo nie stracił, lecz wzbudził ich do życia w dniu ostatecznym. Taka jest bowiem wola mego Ojca, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne oraz abym go wskrzesił w dniu ostatecznym.
Mm.
Mhm.
Czyli tu mamy sytuację, że ludzie są jakby podzieleni na tych, którzy, yy, którzy wierzą i uwierzą, tak? Którzy uwierzą i na tych, którzy nie uwierzą. I tutaj ci, którzy uwierzą, są nazywani tymi, którymi...
Bóg ich, po, Ojciec powierzył, tak?
Tak,
Do tego dzieła.
tak, tak, nie? Czyli yy, no tutaj też powstaje taki teologiczny spór, no bo niektórzy mówią, a, czyli Bóg tych powołał, a tych nie powołał, przeznaczył na... No zależy jak na to patrzeć, bo mamy wiele innych fragmentów, w których, yy, które mówią o tym, że Bóg umiłował świat i Syna swojego dał, aby każdy, kto w Niego uwierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne, więc jakby dał całemu światu, aby każdy, kto podejmie tą decyzję, nie zginął.
Tak jest.
Nie? Czyli tak jakby uzależnione jest to, Bóg daje, człowiek to przyjmuje i teraz to jest jego decyzja. Bóg wie, jaką ty decyzję podejmiesz. Bez tego, że Bóg daje tą możliwość, ty byś nie mógł jej podjąć, ale On daje ją każdemu.
No i też ludzie idą, są posłani po to, żeby właśnie znowu te, te osoby pobudzić, tak, do tej wiary.
Tak. I teraz Bóg wie, kto co wybierze, więc On wie, kto będzie zbawiony, ale to nie jest jego decyzja, ponieważ dał nam wolną wolę. Tak mówi Słowo Boże, że Bóg dał nam wolny wybór. Więc to jest nasza decyzja i każdy, kto zdecyduje. I teraz oczywiście, gdyby On nie pobudził nas do tego, nie moglibyśmy takiej decyzji podjąć, ale On pobudza każdego i chce, aby, chce, aby każdy był zbawiony, ale nie każdy będzie.
I w tej wolnej woli ważne jest też, żeby wytrwać w tej wierze.
No tak, trzeba też wytrwać, no nie? Żeby nie stracić tego, co, jaką decyzję się podjęło, bo to zawsze jest wolny wybór, prawda? No i teraz jest sytuacja, gdzie mamy ewidentnie ludzi, którzy idą, widzą, Nie chcą tej części duchowej, oni chcą po swojemu, tak jak Adam z Ewą, nie? Oni podejmują decyzję, nie, my chcemy być jak Bóg. No i co się z nimi dzieje? No idą na zatracenie w tym momencie, tak? Bo oni się, oni już w tym momencie podejmują decyzję, że ale my cię nie chcemy słuchać. Kurczę, to jest taka sytuacja z życia, kiedy gadasz z kimś, nie? I ktoś no nie rozumie, o czym ty mówisz, tak jakby no już masz ochotę go wziąć, potrząsnąć nim, chłopie, nie rozumiesz, o czym ja ci tłumaczę? A on tak jakby zaczyna w ogóle znowu mówić i cię nie rozumie. I ty chciałbyś, żeby on zrozumiał, co ty mówisz, ale on nie rozumie i ty mówisz, nie, ja, ja już pasuję, ja już, ja już się, ja już po prostu, no nie rozumiesz, gościu, no już tak, no już śmak, no tłumaczę ci na każdy możliwy sposób, a ty dalej swoje, no to jedyne, co się w tym sytuacji może zdarzyć, to po prostu dystans.
Nie ten czas, ale może być za chwilę już lepszy.
Może za chwilę, nie? Może ci ludzie przyjdą do Boga w późniejszym czasie, tak? Masz rację, słusznie mówisz.
To każdy z nas myślę, że też taką historię miał, tak?
Tak, ale niestety może się tak zdarzyć, że nie, nie? Że to, że to będzie już właśnie początek odejścia, tak, zatwardzenia się.
Taki opór, że, że nie przejdzie.
Natomiast no, ewidentnie zaczyna się dziać tak. Jezus mówi jak jest, objawia im tą duchową prawdę, mówi o pokarmie fizycznym, mówi o pokarmie duchowym, mówi, że On jest tym duchowym, że nie tak jak fizyczny, że jesz i ciągle potrzebujesz, tylko On jest takim, który raz na zawsze, jak go przyjmiesz, to już nie będziesz pragnął, nie będziesz głodny, bo tak Marcin mówiłeś przy tej studni, woda żywa, już nie będziesz pragnąć, nie? I on mówi, że to dzieło Boże to jest właśnie wierzyć, to jest właśnie ta ducho, ten duchowy aspekt. Oni tu zaczynają, nie, że, nie, że jakby nie rozumieją, oni ciągle do tego wracają, tego pokarmu stałego. No i Jezus im w tym momencie pokazuje taką drastyczną scenę, że y, ja będę z tymi, którzy, którzy uwierzą, nie? I z nich nie zgubię nikogo, ba, ja ich wskrzeszę w dniu ostatecznym. Czyli On mówi o tym, że ci, którzy we mnie wierzą, którzy za mną idą, którzy do mnie przyszli, ja nie tylko ich teraz y, nie zgubię, ale ja ich wzbudzę w dniu ostatecznym, czyli będą mieli życie wieczne, bo za mną idą, we mnie wierzą.
I to powinna być dobra zachęta.
Tak, i to jest Ewangelia, nie? Że Jezus oddaje swoje życie po to, żebyśmy mogli my żyć wiecznie. Czyli kto za Nim idzie, ten nie zatraci się, nie zgubi się, bo On się nim zajmie, bo On odda za niego swoje życie. Nie?
Ale czytamy dalej, bo zobaczą Państwo za chwilę, jaka jest natura ludzka.
Tak. Mhm.
czterdziesty pierwszy werset. Żydzi jednak oburzali się na niego, że powiedział: ja jestem chlebem, który zstąpił z nieba. I pytali, czy ty... I, i pytali, czy to nie Jezus, syn Józefa? Czyż nie znamy jego ojca i matki? Jakim więc prawem mówi teraz, zstąpiłem z nieba? Wtedy Jezus im odparł: przestańcie się oburzać między sobą. Nikt nie może przyjść do mnie, jeśli go nie pociągnie mój Ojciec, który mnie posłał, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym.
Mm. No i znowu ta sytuacja, no gadasz komuś, tłumaczysz mu, już mu, już mu w każdy sposób powiedziałeś, zobaczyli cuda, rozmnożenie chleba, że Jezus przeszedł na drugą stronę, chociaż nie wiedzą, jak się tam pojawił.
Uff.
On im tłumaczy e, sytuację, że to On jest tym chlebem, że to nie chodzi o chleb fizyczny, że chodzi o duchowy, że kto przychodzi do mnie, kto we mnie wierzy, ten już nigdy nie będzie pragnął. E, to daje zbawienie. I co najważniejsze, Bóg to zapieczętował. Przecież widzieliście, jak wchodziłem do wody, stąpił duch, odezwał się głos z nieba. Ja jestem który... A oni mówią, nie, no przecież znamy cię, tak.
A, znamy cię tutaj, tam, jaki z nieba stąpiłeś, wyszedłeś z łona matki, przecież znamy tę twoją rodzinę, no.
Nie? No.
Smutne to jest zarazem, prawda?
Tak. Zaczyna i on mówi, kto, kogo nie pociągnie mój ojciec, bo to
Tak, trochę cytuję tu na, na ojca.
tak, ale to też yy, ja mam wrażenie, że to chodzi o to, że yy, oni muszą uwierzyć, yy, że to Bóg yy, posłał yy, swojego Syna, yy, że no, muszą wierzyć, że to jest Boże, nie? Że to nie Józef i Maryja, tylko to Duch, przez Ducha Świętego zstąpił Syn Boży, osoba boska, nie? Ten, który jest z Boga, z, zrodzony, a nie stworzony, nie? Współistotny Ojcu. Sam Bóg schodzi na ziemię, nie? I to Bóg musi ich, bo oni nie, oni tak naprawdę odrzucają Boga. Oni nie chcą patrzeć na tą część duchową, oni nie chcą patrzeć na te cuda, oni chcą cały czas zajmować się ziemskimi rzeczami.
Mhm. Tak.
Nie chcą widzieć tej duchowej rzeczywistości, która się dzieje wokół nich. Nie? No i co, lecimy dalej?
czterdziesty piąty. Może przeczytaj.
U proroków czytamy: i będą wszyscy pouczeni przez Boga. Każdy, kto usłyszał i przyjął pouczenie Ojca, przychodzi do mnie. No właśnie. Czyli u... i będą wszyscy pouczeni przez Boga. No bo wszyscy są pouczeni przez Boga. Bóg mówi do wszystkich. Bóg chce pociągnąć wszystkich. To jest dowód.
Jest szansa, że większość ludzi na świecie usłyszała Ewangelię. W sensie wie, że Pan Jezus istniał, że był krzyż.
I teraz zobacz to. Każdy, kto usłyszał, no ale przecież każdy usłyszał i przyjął.
Tak.
To jest to, co mówiliśmy.
Następny warunek.
Bóg pociąga wszystkich. Wszyscy usłyszeli. Widzieli cuda. Jezus im tłumaczy. Nie przychodzicie dlatego, że widzicie cuda, bo chcecie się najeść. Tłumaczy im, przecież widzieliście. Ja jestem chlebem duchowo. Ja zstąpiłem, zostałem zapieczętowany. Tłumaczy jak krowie na rowie.
Wszyscy dostaliście, zostaliście pociągnięci, ale nie wszyscy przyjęliście. Bo grzech was zatwardza, bo wy chcecie patrzeć, że ja mam waszym królem być, pokonać Rzymian, że to się dla was liczy, że jedzenie się dla was liczy, bo wy chcecie tak naprawdę tylko przeżyć i żyć swoim życiem, a nie skupić się na tym, który do was mówi, czyli na Bogu, nie? I Jemu zaufać. Wy chcecie znowu być jak Bóg, nie? Idziecie za tym. No i co?
No i
Trzeźwiąca filiżanka?
trzeźwiąca, widzą, widzą Państwo, że mamy jeszcze kawałek spory od czterdziestego szóstego wersetu.
No tu się zaczyna robić goręcej. No myślę, że mm, będziemy o tym mówić w następnym odcinku, bo myślę, że dzisiaj zatrzymamy się. No nie da się kolejnego fragmentu czytać, nie zrobiąc z nami dzisiaj tego.
Mhm.
Tak? Także my na kolejnym odcinku ogłosimy, że jest zakaz <laughs> po prostu bez zrobienia pierwszej części.
Tak jest, mus.
Nazwiemy to druga część, nie? Bo widzicie, ile tu się już wyjaśnia, jaki tu jest kontekst, ogromny kontekst. I teraz to, co będzie dalej, trzeba czytać w kontekście tego pierwszego fragmentu. Nie?
No to co?
Było trzeźwiąco, a będzie jeszcze bardziej trzeźwiąco na kolejnym odcinku. Zapraszamy.
Jak najbardziej.
Do zobaczenia.
Cześć.